Witam Was serdecznie, a w dzisiejszym odcinku recenzja dwóch naprawdę bardzo, bardzo fajnych dysków. Jak widzicie, mam tu Wonder Valtryeki. Yy, jeden jest złoty, drugi wersja czarno-srebrny. Yy, oba prezentują się bardzo fajnie, z tym, że ten złoty ma naprawdę bardzo fajne, żywe kolory. Ten czerwony, czarny, kurde, malowanie jest naprawdę fantastyczne. Złoty, no to już nawet nic nie będę już mówił. Tutaj niestety już troszeczkę gorsze wykonanie. Naklejki jakieś takie wyblaknięte, żółte. Nie jest już tak fajnie. Po rozłożeniu naszego złotego taki dysk dostaliśmy. Spod spodu tak wygląda. I jakiś taki raszujący tip. Klik, jak chodzi, bardzo fajnie. Wyraźne kliki, nie jest lekko. Tutaj to samo, z tym, że tutaj dostaliśmy dysk z frame'em i też taki raszujący, ale bardziej taki zaokrąglony na końcu, taki tip. Klik jego troszeczkę ciężej niż u złotego. No, delikatnie ciężej. Wagowo, zaraz je sprawdzimy. Ten pewnie z tym frame'em będzie troszeczkę cięższym, też mi się zdaje. Aha, wykonanie. Kurde, to jest metal. To wszystko na zewnątrz to jest metalowe. Tutaj, o, czekajcie. Nie, wróć. To jest plastik, ale to jest metal. To jest metalowe. Cały, ta pierwsza górna obręcz jest metalowa. To jest jednak plasticzek. I spod spodu też jest plastik, dobra. Tutaj, no to w sumie to, tutaj to co widać, czarne to jest plastik, a tutaj to srebrne to jest metal. Dobra, i wagowo czterdzieści pięć dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem pięćdziesiąt cztery, no to jednak waga dwóch gram tego frame'a. Jak one śmigają? Czarny valtryek robi pogrom i postrach sieje. Kolejny taki mało waltriekowy dysk, nie?
Bardzo dużo staminy, mało rusha. No, powiem wam, że może być silny, bo zazwyczaj valtryek w takich kombinacjach ze staminą naprawdę bardzo dobrze się sprawdza. Kurde, no sporo ma tej staminy. Sprawdźmy teraz tego złotego. E, tu mamy już full rusha. I to jest Wonder Valtryek. Poluję na Hasbrowego Wonder Valtryeka. Wiecie, jak on zajebiście wygląda. Także na pewno będę miał go w swojej kolekcji. No, tylko czekam na jakąś normalną cenę. No kurde. Ludzie niektórzy tam, znaczy mało ich jest, i, a niektórzy w ogóle w tragicznych stanach się wystawiają. Zdjęcia super, a potem jak człowiek doczyta, to jest coś kiepskiego. Po prostu sobie poczekam, jak będzie fajna cena i fajny okaz, to kupię. Dużo, zauważycie, dużo rusha, mimo wszystko bardzo dużo staminy. Na pewno krócej niż ten pierwszy. Ale zaraz sprawdzimy, jak się leją ze sobą. Oczywiście ja głosuję na złotego. Jest przepiękny i on musi być dobry. Nie ma takiej opcji. No nie! Rozszczepił go! Ty chamie! On też już troszeczkę poklikał, jak widzicie. Ale nie! Tak nie może być. Kurde, już mi jest smutno. Fajny odgłos metaliczny, jak biły się ze sobą. Teraz wyrzucę najpierw czarnego. No czarny jest cięższy, ma ten dodatkowy frame. Może to powodować, że będzie niezłą maszyną do zabijania. Kurde no. No czarny lepszy, ale jaja. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo przykro. Złoty. A i tak będę nim częściej grał. No kurczę, dla samego wyglądu to aż jaram się posiadając go. No jest przepiękny. Ale ble, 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 gadu, gadu. Lecimy do walk z naszymi gladiatorami. Pierwsza bitwa z Forneusem. Powtórzę to, żeby nie było.
Kurde, myślałem, że pokona Forneusa. Druga bitwa z Dragonem. Dawaj, Valtryek, dawaj. Full power, no. No kurde. Trzecia bitwa ze Sztormem. Kurde, to Sztorma rozpierdzielił. Dopadł go w końcu. Dobra, teraz czas na drugi dysk. Zaczynamy od Forneusa. O! To ci niespodzianka. Dragon. No, chciał Dragona wybić, a sam został wybity. No i Sztorm. A! Nasz Wonder został rozbity. <laughs> Wiecie, co robimy, nie? Ściągamy to. Dobra. Zakładamy go do złotego. Sobie nie w tą stronę. Ok. Mamy klik. Dobra. Tak się prezentuje. Nawet lepiej, bo ten czerwony do tego tipa takiego bordowego pasuje. Lecimy bitewkę z Forneusem. Dobra, to by było nie fair, bo wpadliśmy trochę na Forneusa. No, bez zmian na razie. Teraz runda z Dragonem.
<laughs> Nie, jeszcze raz. Kurde, blisko. Albo nawet, nawet, yy, albo nawet remis. Jeszcze raz z Dragonem. Bardzo silne uderzenia. Kurde. I tak właśnie powstają legendy. Tak tworzą się bohaterowie. No i zobaczymy, co Sztorm na to. Pokonam Sztorm. Pokonaj. Zarobiście mocny cios Sztorm dostał. No i co? Troszeczkę pokombinowane. Dosłownie tylko frame założony. I mamy mega kozaka teraz do bitew. Ja to zostawiam. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Jeszcze czarny. O ja, ale lekki się zrobił. Trochę się go odchudziło. Ym, dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.